Witaj, dowódco. Do rzeczy. Twój czołg ma w określonym czasie zniszczyć wszystkie cele treningowe. Pomogę ci w tym. Każda mapa zawiera wygodne pozycje strzeleckie. Postępuj zgodnie z zaleceniami, a zwycięstwo będzie twoje. Na tym poligonie opór nie będzie zacięty, ale w prawdziwej bitwie powinieneś zawsze być czujny i znać niuanse map i charakterystyki czołgów przeciwnika.
Do boju.
Znaczniki wskazują kierunek ruchu. Pamiętaj, że na mapach są szlaki bezpieczne i niebezpieczne. Gdy się poruszasz, wykorzystuj teren, by pozostawać w ukryciu. W prawdziwych bitwach, zanim wykonasz ruch, możesz poczekać, aż przeciwnik będzie zajęty czymś innym. Teraz po prostu postępuj według instrukcji. Zniszcz cele. Jeśli to możliwe, to przy strzelaniu postaraj się ukryć kadłub pojazdu.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Dodano czas.
Jednego mniej.
Musisz dojechać do linii strzeleckiej i zniszczyć wszystkie cele. Znajdujesz się na linii strzeleckiej. Zniszcz cele.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Jednego mniej.
Pawian na tryhardzie.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Ukończyłeś działania na poligonie. Otrzymałeś dodatkowy czas.
Ui.
Twoje zadanie to zniszczyć wszystkie cele, ale najpierw dojedź do linii strzeleckiej.
Na tym, tym...
Strzelaj bez rozkazu.
Na tym poligonie, po, poligonie powinni uczyć wracać na dekapa.
To musiał poczuć. To musiał poczuć. Dorwaliśmy go!
A psik. Silnika mi zapomnieli dać.
To musiał poczuć.
Doskonale. Działania na poligonie ukończone.
Jednego mniej!
Musisz dojechać do linii strzeleckiej i zniszczyć wszystkie cele.
Dziękuję.
Zniszcz wszystkie cele.
Gotów do strzału. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Dorwaliśmy go.
No chami prostak.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Działania na poligonie ukończone.
Dwie mi dał.
Wykończyliśmy go.
Przegram to.
Twoje zadanie to zniszczyć wszystkie cele, ale najpierw dojedź do linii strzeleckiej.
Kopiuj wklej. Komendę.
Znajdujesz się na linii strzeleckiej. Zniszcz cele.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Dorwaliśmy go!
A ja jeszcze tam miałem trzech wrogów. Chamy nie dali mi zniszczyć wszystkiego. Dobrze, mister Krzysiek. Przyznaję się. Inaczej nie byłbym fame. Ryby w morskim oku zdechły, w czarnym stawie zdechły, hej. Nie, chwila tam.
Do roboty.
A w czarnym.
Kieruj się w stronę wskazanego znacznika.
A, jest a w czarnym. Never mind, pawian się zgubił.
Jedź na linię strzelecką.
Gdzie mnie tam będziesz? Ja umiem sam. Jadę. Szybko to zrobić. A, widzicie? Lepszą pozycję zająłem niż W G mi kazało.
Pocisk zrykoszetował. To musiał poczuć.
Bo medem trzeba od boku strzelać, a W G by mi kazało od frontu się bić.
Pojazd przeciwnika zniszczony!
Pawian, który zna się lepiej. Oho.
Jeśli to możliwe, to przy strzelaniu postaraj się ukryć kadłub pojazdu.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Pojazd przeciwnika zniszczony. Mam go na celowniku! Tym go nie pokonamy. Nie widzę celu. Podobało się? Mam więcej. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Robią mnie!
Wykończyliśmy go.
Dorwaliśmy go.
Działania na poligonie ukończone.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
S. S.
Twoje zadanie to zniszczyć wszystkie cele, ale najpierw dojedź do linii strzeleckiej.
Cel namierzony.
Doskonale. Działania na poligonie ukończone.
Dorwaliśmy go!
siedemdziesiąt sześć nawet.
Ukończyłeś działania na poligonie. Otrzymałeś dodatkowy czas.
Jednego mniej.
Musisz dojechać do linii strzeleckiej i zniszczyć wszystkie cele.
To musiał poczuć.
Czemu on mierzy w niego?
Dorwaliśmy go. To musiał poczuć.
Misja ukończona. Ui.